Raz miałem ale poprawiłem to.
Nie pragnienie serca, kiedy spełni się, bym oblicze Twoje oglądać mógł, kiedy dla mych miejsce przygotował Bóg. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz nam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Jak pasterz woła owce swe i znają jego głos, tak wzywasz nas, rodzinę swą, za Tobą chcemy iść. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Z radością więc śpiewamy Ci ten dziękczynienia hymn, godnymi czynisz dzisiaj nas, niebieski dzielić chleb. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Przyjdź, chlebie żywy, Zbawco nasz, pszeniczny darze przyjdź. Ty, Panie, dajesz siebie nam, by naszym życiem być, jak braciom służyć naucz jak miłością, prawdą żyć. Panie, pragnienia ludzkich serc, Ty zaspokoisz sam, przyjdź chlebie żywy, nasz, pszeniczny darze przyjdź. Przyjdź chlebie żywy, nasz, pszeniczny darze przyjdź. Dziękujemy Ci, Ojcze nasz, za święty winny szczep Dawida, który nam poznać dałeś przez Jezusa Syna Twego. Tobie chwała na wieki. Dziękujemy Ci, Ojcze nasz, za życie i za wiarę, którą nam poznać dałeś przez Jezusa Syna Twego. Tobie chwała na wieki. Dziękujemy Ci, Ojcze nasz, za święte imię Twoje, które uszanowałeś mieszkanie w sercach naszych. Tobie chwała.